A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza w lekcjonarzu od rozdziału dziewiątego, wersetu trzydziestego szóstego do rozdziału dziesiątego, wersetu ósmego. Jest to czytanie Ewangelii na jedenastą niedzielę zwykłą, rok A. Na początku przeczytałem pierwszą część Ewangelii, tak jak mamy w lekcjonarzu. Później mamy powołanie apostołów. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. I później są wymienione imiona apostołów. Z kolei ostatnia część e, dotyczy ich misji. Tych to dwunastu wysłał Jezus, dając im następujące wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie demony. Darmo otrzymaliście, darmo dajcie. Ewangelia w lekcjonarzu kończy się w tym miejscu, jednak Pan Jezus daje dalej wskazania uczniom, które warto by razem przeczytać. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie na drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny, i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. Gdyby was gdzie nie chciano przyjąć i nie chciano słuchać słów waszych, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Warto by także dodać wiersze z przodu, przed tym fragmentem Ewangelii w lekcjonarzu, rozpoczynając od rozdziału dziewiątego, wersetu trzydziestego piątego. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszelkie słabości.
Gdybyśmy przeczytali ten tekst w tej całości, jak teraz wskazuję, możemy dostrzec linie myślowe. Z jednej strony sam Pan Jezus naucza w synagogach, czyli odnosi się to do sytuacji, warunków społeczeństwa żydowskiego. W wersecie piątym rozdziału dziesiątego daje wskazania, aby uczniowie nie szli do pogan i nie wstępowali do żadnego miasta samarytańskiego, czyli mają się tylko udać do miejscowości miast żydowskich. A później słowo miasto jest powtórzone kilka razy, ale szczególne jest dla podkreślenia ostatnie stwierdzenie. Ziemi sodomskiej i gomorejskiej będzie lżej w dzień sądu niż temu miastu. Zatem tak jak Pan Jezus nauczał Ewangelię i leczył wszystkie choroby i wszelkie słabości, uczniowie mają wykonywać tę samą misję, dlatego mają otrzymali tę władzę leczenia wszelkich chorób i wszelkich słabości i mają głosić, e, bliskie jest już Królestwo Niebieskie. Tak więc jak Pan Jezus e, skupił swoją misję w Ewangelii Mateusza i jak to sam stwierdza w tym fragmencie naszej Ewangelii, idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Pan Jezus w Ewangelii Mateusza najpierw głosi Ewangelię do Żydów, a gdy oni ją nie przyjmą, szczególnie po zmartwychwstaniu, już nakazuje, daje misję do wszystkich narodów. Dlatego ten kontrast w tym wersecie ostatnim, który dodałem, w wersecie piętnastym, jest jeszcze mocniejszy, gdyż osąd będzie większy e, dla tych, którym więcej dano. I tutaj zapożyczyłem sobie tekst Ewangelii Łukasza z rozdziału dwunastego, wersetu czterdziestego ósmego, gdy Pan Jezus też mówi o sądzie sług wiernego i niewiernego. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Zatem nasz fragment Ewangelii przypomina też niektóre fragmenty prorockie, może przywołać nam na pamięć, gdzie jest krytyka narodu izraelskiego. Najpierw niejednokrotnie prorocy rozpisują się, mówią o krytyce innych narodów e, za wszystkie nieprawości, które popełniły te narody wobec innych narodów, a później kieruje się krytyka wobec narodu izraelskiego za wszystkie przewinienia, grzechy wobec własnego narodu. Tym bardziej surowsza kara ich dotyczy, także z tego powodu, że to temu narodowi objawił się Pan Bóg, a oni nie wypełnili jego misji. Tak czytamy między innymi w księgach prorockich. I tu też na bazie tego ten osąd jest też większy Temu, komu więcej dano, ci wszyscy, którym głoszono Ewangelię, a nie przyjęli jej. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.